Witam, kochani, bardzo serdecznie na czytaniu na miesiąc lipiec dla wszystkich osób spod znaku raka, czy to w ascendencie, czy to pod, pod waszym znakiem. Kochani, wiem, że macie urodzinki w tym miesiącu, więc również wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń, tak? Najlepiej, żeby wszystko się spełniło. Kochani, dzisiaj zrobimy czytanie ogólne, czytanie dla związków stałych oraz dla singli, czyli osób, które poszukują drugiej osóbki. Eee, więc zaczynajmy. Co tutaj do Was, kochani, idzie? Jakie energie? Chwilkę przetasujemy te karty, chociaż już wcześniej tasowałam. I zobaczymy, co tu na ten lipiec do Was, kochani. Dla raczków na lipiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Okej. Energetyka ogólna tego miesiąca, czwórka, ym, czwórka kielichowa, co jest w przeszłości, jest ym, karta głupca, co się w tym miesiącu może udać, jest dwójka ym, monetowa, co może się nie udać albo co będzie przeszkadzać, jest karta śmierci. Wy w tym wszystkim, wyzwanie dla Was, tak? Jakie jest wyzwanie na ten miesiąc, karta gwiazdy. Wy w tym wszystkim, w tym miesiącu jest paść mieczowy, co do Was idzie z otoczenia, tutaj w Waszą stronę idzie królowa buławowa. Teraz mamy co? Rada albo ostrzeżenie, jest dziewiątka, dziewiątka mieczowa i rozwiązanie, tak? Rezultat tego miesiąca jest karta sprawiedliwości. Ok, kochani, to zaczynajmy. Energetyka ogólna tego miesiąca jest tutaj karta tej czwórki kielichowej. Może ona mówić o jakimś, może, może ona mówić o jakimś właśnie propozycji, której jakby nie będziecie chcieli przyjąć. Możecie czuć się jakoś w tej pracy waszej troszeczkę znudzeni. Nie tyle w pracy, co możecie czuć się też ogólnie znudzeni życiem, znudzeni takim, taką codziennością, tak gdzieś możecie, będziecie chcieli czuć się jakby troszkę, jak czuć, że to życie jest bardziej wartościowe, tak, że zasługujecie na coś więcej. I nawet jeżeli pojawią się jakieś propozycje, które mogłyby jakoś, nie wiem, wpłynąć na to, zmienić to, to gdzieś będziecie takie czuli, że mm, tak nie do końca, tak, nie będziecie do końca chcieli te propozycje przyjąć. Nawet jeżeli są oferty, które są fajne, to wy gdzieś ich może po prostu nie, nie dostrzeżecie. Bo ta, ta czwórka to kielichowa to właśnie tak pokazuje, że tak jak tutaj ten mężczyzna, on siedzi, Zastanawia się, ogląda jedną rzecz po tysiąc razy i nie wie, chce, nie chce, chce, nie chce. Tak samo te, ktoś mu tutaj jakąś ofertę może dać, a on tego nie do końca, nie do końca chce, nie do końca widzi tą możliwo-, możliwości. Gdzieś tutaj y, możecie tak poczuć takie trochę nostalgię. Y, czasami, słuchajcie, no, dla niektórych tak jest, ja na przykład też tak mam, że okres urodzin dla mnie jest takim okresem y, podsumowań troszeczkę, nie radości z tego, że, że te urodziny się ma, tylko gdzieś jakiś taki sobie robimy po prostu kreseczkę, tak, i zastanawiamy się nad tym, co nam się udało, co, co jeszcze jest do zrobienia, co nam się nie udało. I, i tutaj taka ta nostalgia też gdzieś będzie tutaj y, w tym miesiącu do Was y, przychodzić, tak? Takie troszeczkę nostalgiczne, nostalgiczne nastawienie. Z przeszłości tutaj macie kartę, z przeszłości macie kartę głupca, czyli możliwe, że rozpoczęliście jakieś wcześniej, czy to do szkolenia, szkoły, jakieś no, kursy, coś z pracy nowego związane z tym. Jeżeli by chodziło o może jakiś nowy związek też to być, coś, co było początkiem czegoś, początkiem nauki, początkiem wyzwań, początkiem w pracy na przykład jakiegoś tam nowego mm, kierunku, czy nowej pracy y, zupełnie, czy nowego biznesu, coś, coś było początkiem wcześniej, co też może wpłynęło na przykład tutaj na, na to teraz taką nostalgię, bo często jest tak, że zaczynamy coś, mm, mamy energię do działania, a w pewnym momencie zatrzymujemy się i tak naprawdę nie wiemy, czy myśmy dobrze zrobili, że to na przykład zaczęliśmy, tak? Bo nie jesteśmy pewni, czy to był dobry, dobry krok, dobry kierunek, w którym poszliśmy. Także tutaj będzie gdzieś takie, gdzieś ta nostalgia może właśnie będzie przez to, że będziecie się zastanawiać, czy, czy wy chcecie, czy dobrze zrobiliście, tak? I czy wy chcecie to, czy, czy tego nie chcecie, tego, nowe, to, tego co jakby ciągnąć to, co, co zaczęliście, tak? To gdzieś może tutaj się <clears throat> pojawić. Teraz tak, co się może udać? I <laughs> tak, tak mi co mi przychodzi do głowy, to y, uda Wam się tak pociągnąć dwie sroki za ogon, tak? Y, ponieważ dwójka to jest właśnie takie, y, tak jak tutaj jest pokazana tutaj noga baletnicy, tak? Że ona potrafi stać na, y, nie dość, że kamienie są na wodzie, to jeszcze ona potrafi stać na jednej nodze i, i tutaj utrzymywać balans, tak? Także co Wam się uda? Uda Wam się właśnie jakby pociągnąć dwie rzeczy. Uda Wam się y, mieć na przykład dwie prace, y, uda Wam się mm, na przykład robić pra- mieć pracę i jeszcze robić jakieś dodatkowe na przykład y, szkolenia. Y, to jest również y, dochód z dru- dwóch różnych źródeł, czyli możliwe, że ktoś na przykład jeszcze dodatkowo w domu jakąś sprzedaż prowadzi. To jest na przykład praca i stacjonarnie, i, i online. Y, no, takie dw-, y, dwie różne Dziedziny, gdzie Wam się uda. Słuchajcie, jeżeli by miało to się dotyczyć na przykład związków, no to również tutaj jest pokazane, że na dwa domy, tak? Czyli gdzieś początek jakiegoś związku był, ale tak nie do końca, może jesteście, nie jesteście sami i po prostu na dwa domy, tak? Czyli jakiś, yy, yy, gdzieś jakiś tam romans w tle. To również yy, jest pokazane, że na jakiś czas to może Wam się tutaj yy, udać. Każdy ma różną sytuację. Przypominam, że to jest czytanie ogólne, więc nie będzie dla wszystkich, nie będzie z wszystkimi rezonować. Yy, I tutaj <clears throat> nieraz takie komentarze też są, że, że coś tam jest, yy, że to nie akurat nie jest dla Ciebie. No nie jest dla Ciebie, no bo po prostu jest ogólne czytanie yy, i, i, i nie będzie wiadomo no dla wszystkich, bo dużo osób je ogląda. I po prostu brać to, co pasuje, a to, co nie, to po prostu zostawić i poszukać może gdzieś na innym kanale, gdzieś w jakiś innym, w innym miejscu będzie akurat przekaz dla Ciebie, który będzie z Tobą rezonował. Okej, co się, kochani, może nie udać, albo co będzie przeszkadzać, to jest karta śmierci. Czy, wiadomo, że karta śmierci jest czytana tym bardziej jako karta transformacji, czyli zmiany jakiejś. I tutaj może Wam się to nie udać, czyli mm, może Wy będziecie chcieli przeprowadzić jakąś zmianę w swoim życiu, może zmieniać, yy, zmieniać pracę. Może to być tak, że zaczęliście coś i właśnie zastanawiacie się, czy dobrze zrobiliście i gdzieś będziecie próbowali w pewnym momencie yy, zmienić to, tak? Czy, czy wrócić do czegoś innego. I tutaj może w tym momencie pokazać się właśnie, że to się nie do końca może Wam tutaj udać. Yy, jakieś zmiany, tak? Yy, wszelkiego rodzaju zmiany wprowadzane do życia mogą gdzieś tutaj yy, Wam się nie udać. Yy, teraz tak, co jest dla Was wyzwaniem? No słuchajcie, wyzwaniem dla Was w tym miesiącu <laughs> będzie mimo tego, że będziecie tutaj taki mieli nostalgiczny nastrój, że nie tak, nie, nie bardzo Wam będzie się chciało, nawet jak będą Wam proponować tą imprezę, to gdzieś będziecie tą urodzinową, tak? <clears throat> To Wy gdzieś będziecie tutaj czuli takie, ach, Jezu, naprawdę nie chce mi się. I, ale tutaj karta <laughs> właśnie pokazuje, że Wy macie być gwiazdą w tym miesiącu, tak? Czyli macie świecić, macie, macie po prostu taki energię dawać innym ludziom też, napędzać wszystko do działania. No tutaj <laughs> wyzwanie, słuchajcie, macie niesamowite, no bo yy, przy takiej atmosferze, gdzie Wy nie będziecie może się do końca czuli, tutaj jednak będziecie musieli do przodu, do przodu, do przodu. Yy, karta gwiazda jest też kartą yy, mówiącą o tym, uwierz w siebie, uwierz w to, że potrafisz, że możesz, że, że, że wszystko jest w Twoich rękach, yy, wszechświat tu Ci będzie sprzyjał, yy, tak jak ona tutaj dzierży, ma Na, tak jeszcze tylko spojrzę, tak jedna to jest chyba pokazuje słońce, druga pokazuje księżyc, czyli ta gwiazda, ona potrafi, ona trzyma tutaj te dwa berła, czyli ona ma tą siłę, ma tą moc, że ty też musisz to wszystko ogarnąć, że tak powiem, te całe tutaj twoje, twoje rzeczy, którymi się zajmujesz, które, które masz, czy jeżeli chodzi o rodzinę, czy chodzi o dom, to tutaj jakby ty będziesz w tym miesiącu tą osobą, która będzie inicjować dużo rzeczy, która będzie, mm, takie wyzwanie będzie dla was, żeby to ty właśnie był tą taką głową rodziny i tutaj działał, tak? I w tym, ty w tym wszystkim troszkę pogubiony, tak? Czy pogubiona. Tutaj ten, ten paź mieczowy to jest taka, paź, pazie to są i dzieci, czyli mm, bardzo osoby młode, ale też do każdego pazia jest, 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 jest zawsze jeszcze dopowiedziane, co ta karta oznacza, oprócz tego, że jest to dziecko. I tutaj ten paź jest takim mówiącym, że będziesz gdzieś szukał dziury w całym, że będzie coś, a ty jakby nie uwierzysz, o na przykład jest tutaj ta oferta, którą ktoś ci daje i ty zamiast ją wziąć, to będziesz naokoło szukał, yy, szpiegował, nie, nie szpiegował, będziesz tam tą sprawę badał, będziesz ją obracał z każdej strony, yy, dopatrywał i doszukiwał się różnych innych znaczeń, yy, czy na pewno ktoś jest szczery, czy to jest dobre, czy to jest opłacalne. No gdzieś tam będziesz po prostu szukał. Jeżeli by chodziło o związki, no to również to jest taki mm, research taki zrobiony, tak, na Facebooku, gdzieś tam szukanie tej osoby, y, co ona robi, czym się zajmuje, no takim, takie po prostu śledzenie troszeczkę, tak. Y, może też być to, że się skupisz na pewnej sprawie i, i będziesz po prostu robił, y, robił czy robiła y, takie po prostu... Y, zbierał informacje, dochodzenie takie, o, tego mi brakowało słowa, dochodzenie, takie zbieranie informacji, takim detektywem będziesz troszeczkę w tym miesiącu. Yy, teraz tak, co idzie do Ciebie z, z, z otoczenia i teraz albo idzie to faktycznie królowa, yy, czyli osoba taka pełna energii, pełna działania, pełna seksapilu, yy, pełna po prostu takiego yy, powera, albo idzie energia taka do Ciebie, do działania właśnie, że coś Cię tak popchnie. Może to jest właśnie tutaj ten kielich, tutaj, który stoi, który Ci ktoś podsuwa, to może właśnie być ta energia, która Ci się będzie pokazywać, ty nie będziesz tak siedział, nie będziesz brać czy nie brać, brać czy nie brać. To również są jakieś pomysły do działania, do, do zajmowania się czegoś, a Ty zamiast to brać, to będziesz po prostu się zastanawiał, będziesz oglądał to z każdej strony, szpiegował. I dlatego tutaj jest ta karta gwiazdy, tak? Nie bój się, tylko po prostu bierz, działaj, jeżeli masz jakieś propozycje, wchodź w to, yy, nie zastanawiaj się za dużo.
No właśnie, karta rady. I niesamowite są nieraz te czytania ogólne, po prostu jedno wchodzi w drugie, tak jak te karty się czyta, po prostu jedno wchodzi w drugie. I to aż po prostu nieraz jest taki efekt wow, naprawdę. I tutaj mamy tą dziewiątkę <laughs> mieczy mówiącą o tym, ty nie siedź i nie, bo to często jest ta karta pokazana, że kobieta siedzi na, na łóżku zamiast spać, to ona po prostu siedzi i myśli, bo i nie może spać przez to. I to, to jest też związane z stresami, tak? Że ty siedzisz i tutaj tak samo on siedzi, i, a tu ta karta mówi, no nie siedź po prostu, nie zamartwiaj się, nie myśl tylko, po prostu działaj, tak? Czyli nie, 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 nie zastanawiaj się nad tym za długo, tylko po prostu najważniejsze, co, co powinieneś zrobić, to działać i, i ruszyć do przodu, yy, nie bać się yy, gdzieś to, to lenistwo takie, bo to jest ta karta tak troszeczkę lenistwa też, yy, gdzieś po prostu zostawić na bok i działać, to jest twój czas, twój moment. Pamiętajmy, że w okolicach urodzin zawsze mamy bardzo fajne energie, tak, które nam sprzyjają aż do miesiąca, yy, do miesiąca po urodzinach. Jest taka fajna energia, która właśnie pomaga nam, tak, tutaj wszechświat działa. I, i tutaj można dużo, dużo zdziałać, także korzystajcie z tej energii, nie zamartwiajcie się, nie stresujcie się, nie, nie, nie myślcie po nocach, nie, że nie możecie spać. Jeżeli by chodziło o związki, to słuchajcie, no myślę, że tutaj typowo takie jest y, y, romansowe, tak, y, to rozłożenie kart. Y, I tutaj pokazuje właśnie o tym, że pojawi się, może się pojawić jakaś osoba, która, przez którą tak naprawdę nie będziesz mógł nawet spać w nocy, tak? Bo będziesz o niej rozmyślał, ale tak nie do końca może jesteś, czy, czy, czy ty, czy on ym, wolni, tak? I tutaj będzie taki y, po prostu no, dylemacik, y, co to zrobić, tak? Może wam po prostu pojawić się osoba, która wam się bardzo spodoba. I dlatego ta karta tutaj jest też, że dwa, działania na dwa fronty jakby, tak? I w rezultacie macie sprawiedliwość. Sprawiedliwość to jest karta y, prawdy. Mm, czyli y, wszystko coś, co jest ukryte, to na końcu miesiąca i tak wyjdzie na wierzch. Czyli jeżeli poznacie kogoś, jeżeli chodzi o romanse tutaj, tak, jeżeli kogoś poznacie, to i tak czy siak na koniec miesiąca y, prawda wyjdzie na jaw, czyli może ten związek wyjść z ukrycia, tak? Może wyjść z ukrycia to, że, że właśnie podoba Ci się jakaś ta osoba, która się pojawiła w Twoim życiu. Ale może to, jeżeli chodzi o tutaj to ogólne czytanie, to może być, że po prostu na koniec tego miesiąca faktycznie zobaczysz, że było warto, tak? Że było warto jednak walczyć o, o, o to, żeby Ci się chciało, <laughs> że tak powiem. Że tak jak tutaj jest ta karta gwiazdy mówiąca o tym, to dla Ciebie to będzie wyzwaniem, żeby działać, żeby robić, żeby, żeby tutaj nie, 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 nie spać, tak? Tylko po prostu y, mieć jakieś działanie. Tutaj ta karta właśnie będzie pokazywała, że y, u, nareszcie, tak? Że to Ci się udało, że, że, że Że to była fajna decyzja, że na przykład podjęłeś tutaj tego kielicha, który ktoś ci ofiarował, czy ktoś ci dał. Karta Sprawiedliwości też, jeżeli by chodziło o sądy, tutaj jakieś, jeżeli by chodziło o jakieś sprawy sądowe, tak jak niektórzy, co niektórzy jeżeli mają, to również tutaj może mówić o tym, że możecie otrzymać jakąś ofertę, ofertę, której może nie do końca będziecie przekonani, czy chcecie, czy wziąć, czy nie wziąć. I tutaj ta, jeżeli to by była oferta od kobiety, to ja myślę, że tutaj dobrze by było ją przyjąć, tak, tą ofertę. Tak, myślę, że, że jak najbardziej tutaj dobrze by było, żeby tą ofertę przyjąć. Także, kochani, no ciekawe czytanie. Takie naprawdę mm, dające dużo do myślenia mm, i związane z tym właśnie, żeby gdzieś tutaj odczarować ten czas urodzin i po prostu się cieszyć z tego i, i tutaj i działać, tak? Wykorzystać ten, ten, ten miesiąc, który nam daje zawsze wszechświat do tego, że coś nam się tam układa fajnego. Ty, właśnie to jest tak, że miesiąc przed urodzinami jest taki cięższy, troszeczkę gorszy, a miesiąc po właśnie jest lepszy, tak? Ok, teraz zrobimy dla związków stałych. Zobaczymy, co tutaj dla Was idzie. Dla raczków, na związki stałe. W tle słychać na pewno mojego pieska, sorki. No ale jak go nie wpuszczę do pokoju, to po prostu piszczy pod drzwiami, to jest jeszcze gorzej. <laughs> Ok. Związki stałe. Co Wy tutaj macie, kochani? Jest rycerz monetowy, jest dziewiątka kielichowa i do tego jest ta ósemka mieczowa. Słuchajcie, może przynieść Wam jakąś wiadomość rycerz, czyli monetowy, czyli taka osoba poukładana, tak? Ym, może to nie być na przykład król, to już by był jakiś adwokat, czy, czy po prostu prawnik, takie rzeczy, a tutaj ten jest krok niżej, czyli, czyli jakiś taki asystent, czyli to może być osoba z banku, jakiś, yy, nie, na przykład asystent menadżera, o, na, na takiej zasadzie. Jedna, nie, nie taka zupełnie osoba urzędowa na wysokim stanowisku, ale, ale osoba, która posiada jakąś tam władzę, czy po prostu jakieś, yy, jakieś stanowisko, tak? I tak naprawdę ona ma tutaj dla Was jakąś dobrą wiadomość, tyle że Wy gdzieś to w głowie sobie tak ułożycie, że strasznie tutaj mm, od, źle, inaczej to odbierzecie. Yy, to coś, co jest w rzeczywistości, będzie fajne, to dla Was gdzieś tutaj będzie wydawało się nie do przyjęcia, czy, ale to mówię, to tylko będzie w Waszych głowach, tak? Rzeczywistość będzie zupełnie inaczej wyglądała, a Wy jakoś inaczej sobie ją wykreujecie. Yy, bo tutaj to jest też ogromny stres. Może on tutaj przywieźć, na przykład dostaniecie spadek i zamiast się cieszyć z tego, że na przykład jakieś coś tam otrzymaliście, to wy będziecie, czy wygraną na przykład, to wy będziecie się zastanawiać, ojejku, a co ja teraz zrobię, a, a jak teraz mam tyle pieniędzy, to może mnie okradną. No gdzieś tak sobie po prostu w głowie będziecie sami tworzyć, tak? Historię, która wcale nie jest zła, tylko w waszych głowach gdzieś tam ten stres się pojawi. Także tutaj ja myślę, że jeżeli chodzi o związki, to jak najbardziej, jeżeli się staracie o kredyty, to je otrzymacie. Jeżeli na przykład na nowy dom, jeżeli czekacie na jakąś odpowiedź, to również ta odpowiedź powinna przyjść i będzie ona pozytywna dla Was. Jeżeli mieliście jakieś problemy w związku, czy jakieś tam nieporozumienia, kłótnie, to wydaje mi się, że ta druga osoba wyciągnie do Was tą, tą rękę na zgodę, tyle, że Wy gdzieś jest takie zrobienie troszeczkę igły z widły, tak? Jak tak dobrze chyba się mówi. Czyli wy sami będziecie siebie nakręcać i nawet jeżeli ktoś przyjdzie i wam powie, że was przeprasza i w ogóle, to wy w głowie będziecie mieli, ach, na pewno, nie pewno, na pewno tak nie, nie myśli, jak mówi, na pewno to jest nieprawda i swoje, swoja wizja, swoja historia. I tutaj ta karta rady jest dwójki monetowej, czyli zdecyduj się, czego chcesz. Prosty przekaz, kochani. Zdecydujcie się, czego chcecie, czego oczekujecie, jakie macie priorytety, bo tutaj ta dwójka to właśnie jedno, że nieraz ona pokazuje, że potraficie żonglować, tak, i dwoma, dwoma, jakby dwoma rzeczami się zajmować, ale z drugiej strony będzie ona pokazywać, że, że właśnie musicie, musicie się zdecydować, czego wy tak naprawdę w życiu chcecie. Bo tutaj y, karty są dobre y, i tutaj y, ta druga osoba do Was idzie, bo ten rycerz, on jest taki, że on jest ugodowy, tak? On jest bardzo, bardzo fajną osobą. I tutaj to wszystko jest ok, tylko że gdzieś Wy tutaj doszukujecie się czegoś i musicie się no zdecydować, czego Wy tak naprawdę chcecie, tak? Ale mówię, rzeczywistość jest inna niż Wy myślicie. Ok, kochani, teraz tak. Yy, dwu, tutaj ten... Yy, ale się zamyśliłam, kochani, dla singli, tak? Myślałam jeszcze cały czas o tym, czy, co bym mogła dopowiedzieć i odleciałam, <laughs> że tak powiem. Dobra.
Kochani, to teraz dla singli, tak? Co tutaj do Was, kochani, idzie? Co idzie dla singli? Jest tak, ósemka buławowa, do tego jest rycerz, yy, przepraszam, król yy, buławowy, do tego jest karta wisielca i karta rada, dziesiątki kielichów. Oj, kochani moi, już Wam mówię. No, yy, słuchajcie, jest możliwość taka, że yy, mo- całkiem możliwe, że przez internet, kochani, ale też niekoniecznie. Może być to gdzieś tam wśród też i znajomych, no gdziekolwiek. Yy, możliwość jest poznania drugiej osoby, yy, takiej, która po prostu wywróci Wam świat do góry nogami, że tak powiem. Yy, bo król yy, buławowy czy to jest taka osoba, która po prostu to jest yy, chodzący temperament, tak? Tam jest, tam jest ogień, tam jest, yy, tam jest energia, tam jest power taki do działania. To jest osoba, której, tak jak zawsze mówię o, o, o królowej czy o królu, o królu buławowym, yy, to jest taka osoba, która będziecie widzieć w tłumie od razu, ona się rzuci w oczy, ona ma taką właśnie energię. Yy, to jest seksualność też, taki król jest bardzo seksualny. Także no, jak się pojawi i tutaj do tego ten wisielec jest, no to może wywrócić Wam ten świat do góry nogami troszeczkę, że będziecie musieli też spojrzeć na to wszystko z innej strony. Może się naprawdę dużo dziać, może tutaj tam w życiu Wam namieszać troszeczkę, ale myślę, że to bardzo pozytywnie, tak? Czy to wiadomo, że jeżeli słuchają mnie mężczyźni, to albo to Wy jakiejś tutaj innej osobie wywrócicie ten świat do góry nogami, albo to właśnie to w Waszym życiu się pojawi też, bo wiadomo, król, król, królowa, czy energię czytamy, jeżeli ogólnie, to też ogólnie, czyli taka osoba też może się jako królowa pokazać, tak? Także no tutaj się będzie sporo działo, kochani. Kartę radę macie, żeby to brać, bo jest dziesiątka, dziesiątka kielichów, czyli jak najbardziej ta osoba może Wam dać to szczęście, którego potrzebujecie, tą rodzinę, czy nawet nie tyle rodzinę, co tą miłość, której, którą, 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 którą chcecie, to poczucie, że macie tą drugą osobę, tą drugą połówkę. Jak najbardziej, kochani. Wisielca czytam tylko w takim właśnie, w kontekście tych innych kart, czytam jako to, że właśnie wywróci Wam świat do góry nogami i, i kochani, no pięknie. Jeżeli to jest czytanie, dlatego wiecie co, ostatnio dostałam taki komentarz, żeby, mm, Osoba mówiła, że po co robię jakby czytanie dla osobne dla singli, że nie robię tego razem. No właśnie dlatego, że yy, jeżeli czytam dla singli, to ja to potrafię przeczytać y, ty, tylko dla Was, a y, z tych kart, co tu mam na związki stałe, mogłabym przeczytać też dla singli, ale myślę, że to jest inna energia, tak, tych kart i dlatego lepiej czyta mi się, jeżeli podzielimy to na, na te dwie grupy. Słuchajcie, kochani, pięknie. Jest, single mają piękne karty. Ja Wam życzę, życzę Wam z całego serduszka, żeby właśnie ta druga osoba się pojawiła. Kochani, dziękuję Wam bardzo za wszystkie komentarze, za lajki, za subskrypcje. Zapraszam do zabawy, czyli do, do, do wzięcia udziału w tym naszym małym konkursie, że zostawiacie komentarz, ja na koniec miesiąca losuję jedną osobę i może ona wygrać godzinne czytanie razem ze mną. Następnie możecie dołączyć do mnie do Facebooka na Avelyn Tarot i tam również możecie zadać jedno gratisowe pytanie. Także jak macie taką potrzebę, to zapraszam. I kochani, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych y, czytaniach na, na miesiąc. To już będzie sierpień. Mam nadzieję, że uda mi się y, zrobić jeszcze tygodniówki w międzyczasie, chociaż czasem trudno jest, moi drodzy, <laughs> się wyrobić, ale mam nadzieję, że mi się uda. Pozdrawiam Was serdecznie, kochani. Pa, pa.